Piękna Wolica, takie przejściowe e, pola, gdzie pielgrzymi mogą na trawce sobie usiąść, odpocząć. Ze mną już pielgrzymi z grupy Świętego Wojciecha. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Jak macie siostry na imię, który raz wędrujecie?
Siostra Małgorzata, dziewiąty raz.
Strach mówić, siostra Kazimiera pierwszy raz.
I bardzo dobrze, bo jak to mówią, nie ostatni. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. To nagranie za rok będzie nam o tym przypominać. E, siostry, e, jakie doświadczenie wam daje pielgrzymka tutaj po raz kolejny, tutaj pierwszy raz?
No, cóż powiedzieć, no, jak ja zawsze tłumaczę komuś, no, czy ktoś się mnie pyta, jak to idziesz na pielgrzymkę, no, no po co, na co, a co tam się dzieje? Ja mówię, no chodź, zapraszam cię, zobaczysz tej atmosfery pielgrzymki, tych darów. No nikt nie zrozumie, kto tutaj nie wędruje, kto przez ten czas nie przebył, więc no ja ufam, ja wiele łask otrzymałam z pielgrzymki, no i mam za co dziękować.
I trudno nie iść.
I trudno nie iść i nie dziękować. Także
Siostra Małgorzato, czy były lepsze, gorsze pielgrzymki? Trudne pytanie.
nie, nie, każda jest super, super, super.
Podchwytliwe.
I dla mnie przez, przynajmniej przez ten czas pierwsza była bardzo, bardzo, bardzo pozytywna, a następne, no nie mogę powiedzieć, że jest źle.
Pie-
Dobrze, zachęcam, agituję, jak to się mówi. No, to możemy agitować.
Tu możemy agitować. To jest nasza polityka pielgrzymkowa. Sprawy tej pielgrzymki dotyczą każdego z nas. Chcemy o nie zadbać. I wtedy mamy właśnie taką siostrę, która idzie pierwszy raz.
Ile żeśmy ją też agitowały?
Tak. I dała się namówić.
Tak, a w końcu.
Ale w moim przypadku to było jakby dotknięcie od Maryi. W maju dostałam takie, podczas nabożeń majowych, takie zaproszenie, że jednak może byś poszła, że może dasz radę. Ja, się, ja zawsze tęskniłam za tym, ale wciąż się obawiałam, że nie podołam, bo nogi, bo głowa, bo, bo gorąco. No i jakoś tak punkciki łączyłam. Ksiądz dziekan mi się o PESEL pyta. Ja mówię, ale po co księdzu potrzebny? No idziemy do Częstochowa. Mówię, a skąd ksiądz wie, że ja właśnie o tym myślę? No i tak się to wszystko jakoś posklejało w całość. No i poszłam się zapisałam i idę.
I teraz, i teraz siostra może się legitymować grupą Świętego Wojciecha. Kto wybiera się na pielgrzymkę, może mieć taki piękny emblemat, znaczy taką plakietkę, identyfikator. Ksiądz Szymon zrobi nam piękne zdjęcie. Siostra Kazimiera pierwszy raz ze wzruszeniem Matka Boża zaprosiła. To musi być łaska, to musi być łaska.
Uro, uro, urodziny, urodziny sobie upamiętniałem. siedemdziesiąte urodziny.
A wiek siedemdziesiąty to wiek sprawiedliwych, a osiemdziesiąty mocnych, więc czekamy na to dziesięciolecie. Siostro Mał- Kazimiero, proszę się nie poddawać, bo tak jak siostra Małgorzata wspomniała, pierwsza pielgrzymka jest szczególna, bo jest pierwsza, tak. A potem kolejne są doświadczeniem tego, że człowiek chce jeszcze więcej.
A jeszcze jedno świadectwo. To ostatni dzień pobytu w kościele na mszy święte wyciągam sobie Słowo Boże i dostałam. Ja, Pan, chcę być twoim lekarzem.
Niech Pan leczy to, co chore.
Nic dodać, nic nie ma. No właśnie.
Księże Szymonie, zapraszamy do naszego grona, aby nam tutaj z siostrami weźmiemy je w środek.
Z tej strony właśnie.
O, siostry w środek.
Prze-
I teraz pozdrowienia kierujemy siostro Kazimiero.
Do swoich dzieci, wnucząt, znajomych, sąsiadów, wszystkich, którzy modlitewnie nas wspierają. Serdecznie podziękujemy i wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. Księże Szymonie, proszę.
Ja nie będę pozdrawiał, ale myślę, że będę dobrym statywem.
Ja pozdrawiam wszystkich z naszej parafii Błażowa, wspierających nas duchowo, też tam nasze koleżanki, parafianki, no i duchowych pielgrzymów z Radia Fara, bo czujemy ich wsparcie modlitewne. Jednak to jest te dwadzieścia cztery godziny omodlone, chyba daje nam tą siłę.
Na pewno, z pewnością. Tak jest, drodzy radiosłuchacze, drodzy duchowi pielgrzymi, drodzy uczestnicy sztafety różańcowej. Dziękujemy, że jesteście. Przekazujemy głos do studia e, imienia Świętego Piotra.
No może nie aż tak. Ja tu się zgłaszam, dlatego dałem księdzu Szymonowi mikrofon, bo jak siostra Małgorzata wywołała Błażową, to ja chciałem pozdrowić całą Błażową, ze względu na to, że w dwa tysiące dziesiątym roku tam zacząłem posługę, przez dwa lata mogłem pielgrzymować w grupie Świętego Wojciecha, no i Błażowa od tamtej pory też, żeby nie było, bo ksiądz prałat Jacek Rawski, były dyrektor, również do tego zapalał. Mogliśmy wędrować ku Jasnej Górze. Jak widać, ta pasja nie ustaje. Zapraszamy Was, bądźcie razem z nami.
Amen. Pozdrawiamy serdecznie. Nadrabiamy zaległości i pozdrowień ciąg dalszy następuje.
Witam serdecznie, Justyna z Grupy Świętego Wojciecha. Wczoraj taka byłam przejęta pozdrowieniami, że oczywiście nie pominęłam bardzo dużo osób i dzisiaj też pominę. Ale pozdrowię tych najmłodszych z rodziny, pozdrowię najmłodszego Nikosia, pozdrowię... O Jezu, żebym teraz nie wszystkich wymieniła. Dobra, nie tak. Pozdrawiam <laughs> wszystkie moje kochane dzieci i Polę pozdrawiam, bo Pola czekała na pozdrowienia i popłakała się, bo ciocia ją ominęła. Kochanie, przepraszam. Ale pozdrawiam Polusię, pozdrawiam wszystkie, wszystkie, wszystkie dzieci w naszej rodzinie, które są i te wszystkie, które krążą po całym świecie. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, bo dalej kogoś pominę i będzie złość.
Ale całe szczęście jesteśmy z wami do końca, więc jutro sukcesywnie dodamy kolejne pozdrowienia, tak żeby każdy...
Jutro ktoś znowu się dopomni. Tak, jutro znowu przyjdzie S M S. Znowu mnie nie pozdrowiłaś.
Tak jest. Także bądźmy w kontakcie, niech ta dwustronna komunikacja będzie w pełni. I do następnego razu, droga siostro, w takim razie.
Do następnego, do zobaczenia.
Machamy.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy serdecznie.
<laughs>
To znaczy tak, mam takie osobiste doświadczenia. Idę w takiej intencji dziękczynnej za moją córkę najmłodszą, która zdała w tym roku maturę. Tak bardzo, bardzo się o to bałam. Jestem tak Maryi wdzięczna, że idę podziękować za to wszystko. Pozdrawiam całą moją rodzinę, męża, moje córki, moje wnuczki, moich zięci i moją mamę. I moje koleżanki z pracy ze szpitala specjalistycznego w Brzozowej z chirurgii ogólnej.
Po... O, proszę, dołączamy się do tych pozdrowień. Nieustające są to pozdrowienia. Dziękujemy za to słowo. A już teraz powoli będziemy kończyć nasz postój. Żegnamy się zatem i em, z księdzem Piotrem pewnie zakończymy. Powiemy, co dalej nas czeka już za chwilkę.
Już księdzu Szymonowi zabrałem mikrofon, bo ksiądz, yy, nie Witold Burda, ale Kalo, Ka, Karol Burda się dobija do naszej kamery.
Bardzo serdecznie witam wszystkich duchowych pielgrzymów. Zawsze jesteście z nami. Czujemy waszą obecność. Piszecie do nas, ślecie zdjęcia, pozdrowienia. Jesteśmy bardzo wdzięczni za ten duchowe wsparcie.
Jak e, mam nadzieję, że słuchaliście konferencji, którą ksiądz Karol wygłosił. Ona jest na naszym Facebooku, na naszym YouTubie. Możecie lajkować i przesłuchać ją i nawet napisać, e, podzielić się treściami, które ksiądz Karol zaprezentował, bo wczoraj została ona tam e, zamieszczona.
No tak, to próbowałem, jak potrafiłem, z natchnieniem Ducha Świętego powiedzieć o tym sądzie sprawiedliwości, który każdego z nas na końcu czeka. A co do pozdrowień, które tutaj e, chciałbym przywołać, to pozdrawiam bardzo serdecznie parafię Jasienica Rosielna, e, księdza proboszcza, wszystkich parafian, wszystkich, e, którzy łączą się z nami, e, także wszystkich, którzy życzą dobrze pielgrzymce i są z nami.
E, dziękujemy za te pozdrowienia. Ja
Pozdrawiam też bardzo moich serdecznie rodziców, zwłaszcza tatę, który jest w szpitalu. Życzymy mu zdrowia i też modlimy się, jesteśmy z nimi i rodzeństwo swoje.
Jak tata na imię?
Tato ma imię Henryk i mama Genowefa. Bardzo serdecznie ich pozdrawiam. W tym roku przeżywają pięćdziesiątą rocznicę swojego małżeństwa. Bardzo jesteśmy wdzięczni za ten czas i za to życie, które nam przekazali, bo dzisiaj też modlimy się o to życie z błogosławioną rodziną Ulmów.
Za dwa dni będziemy dziękować za życie księdza Karola w dniu jego urodzin i dziękujemy za te pozdrowienia. Dołączam się do pozdrowień do Jasienicy Rosielnej, gdyż tam mogłem posługiwać. Z księdzem Szymonem już jesteśmy, bo czas nas nagli, bo pielgrzymi ruszają, a teraz e, będziemy mieli szansę nagrać e, konferencję, ale tu jeszcze mamy gości specjalnych.
Gości specjalnych, którzy, którzy w specjalny sposób się pożegnają e, i zwieńczą ten odcinek e, tego postoju, więc wszyscy pięknie machamy i pozdrawiamy. Szczęść Boże, bądźcie z nami, lajkujcie, udostępniajcie i do następnego razu. Z Panem Bogiem!